Cześć, witajcie, z tej strony Marcin. Dzisiaj Wam zaprezentuję zestaw komputerowy pod stare gry. Jeśli mówimy o starych grach, to chodzi mi o gry z lat dwutysięcznych. Procesor jaki tu jest, to mamy A M D Athlon, taktowany dwa gigaherce, liczba rdzeni procesora dwa. Płyta główna to Gigabyte G A K osiem N F. Pamięci RAM to jeden gigabajt D D R jeden, taktowane czterysta megaherców. Dysk twardy jest od W D osiemdziesiąt gigabajtów. Zasilacz Modecom Feel trzysta pięćdziesiąt watów. Obudowa też jest od Modecom. Ten zestaw komputerowy nie posiada karty graficznej, więc wybrałem kartę graficzną A M D Radeon H D trzydzieści cztery siedemdziesiąt. Karta posiada złącze P C I Express. Zainstalowana pamięć w tej karcie to dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów. D D R trzy. Magistrala sześćdziesiąt cztery bity. Taktowanie pamięci osiemset megaherców. Taktowanie rdzenia sześćset osiemdziesiąt megaherców. Wyjścia obrazowe, jakie ta karta posiada, to są dwa razy DisplayPort. Karta jest chłodzona małym wentylatorem. Za taki zestaw komputerowy przyjdzie nam zapłacić sześćdziesiąt cztery złote. Taki zestaw może być dobry, żeby po prostu nadrobić stare gry, ale może też mieć drugie zastosowanie ten komputer do nauki. Możemy się uczyć na przykład składać komputery. Możemy rozebrać na części taki komputer, wyczyścić i później go złożyć. Jakby my coś źle podpięli albo coś urwali, to nie będzie nam aż tak szkoda, bo wydamy tylko sześćdziesiąt cztery złote. I zawsze jak kupujemy na aukcjach internetowych używane części komputerowe czy całe zestawy komputerowe, najlepiej spytać sprzedającego, czy sprzęt jest sprawny. Bo nieraz może być też tak, że pisze na aukcji płyta główna jest sprawna, a reszta komputera nie jest sprawna. Popsute są części. I żeby uniknąć takiej sytuacji, trzeba po prostu pytać. Radziłbym też unikać takich aukcji, gdzie pisze, że stan komputera czy części komputerowych jest nieznany. To dzięki Wam za oglądanie. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was i zapraszam na kolejne filmiki. Cześć!